Siemano. Dziś za pomocą takiego zestawu trzech chusteczek ich cena to mniej więcej 60 zł. Ja wkleję Wam tutaj screena dokładnie, ile zapłaciłem. Postaramy się naprawić reflektory w bawareczce. Zobaczymy, jaki to da efekt. Pokazuję Wam, jak one wyglądają teraz. Oczywiście pokażę Wam również zdjęcie przed i po. Zobaczcie sobie, jak one teraz wyglądają i zobaczymy, czy to w ogóle zadziała. W zasadzie jedyna rzecz, która się nie zgadza, bo przeczytałem oczywiście instrukcję, to jest to, że powinno być 16 stopni minimum na zewnątrz. No mamy dzisiaj jakieś 8-9, ale świeci ładne słońce. Postaram się to zrobić. Najwyżej się powtórzy test na wiosnę. Pierwszym etapem będzie no, po prostu przeczyszczenie reflektorów, więc zaczynamy to robić. Do wyczyszczenia reflektorów używam wody. Mam również APC, no i oczywiście płyn do szyb. Spryskuję i przecieram suchą ściereczką. Akurat mam ręczniki papierowe. No i na dwóch lampach robię to samo. Zaraz je zabezpieczymy papierem. Tak jest zabezpieczone jedną warstwą, bo tu nic nie psikamy, więc nie powinno się nic dalej wychlapać. Dobra, zaczynamy. Na pierwszy strzał idzie step 1. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tak to robimy. Kilka razy mówili w instrukcji, najlepiej ruchami krzyżowymi. O, proszę bardzo. Taki jest efekt mniej więcej po wykonaniu tego kroku pierwszego. Do porównania tutaj jeszcze nie było robione. Czy jakaś jest różnica? No, ocencie sobie. Ale wiadomo, ostateczny efekt będzie po użyciu tej drugiej ściereczki. Więc zaczynamy robić ten reflektor. Tak to wygląda. Mamy ten pierwszy krok zakończony. Osuszone reflektory. No i teraz przystępujemy do ściereczki numer 2. I zobaczymy, mniej więcej pół godziny ma to schnąć i zobaczymy, jaki to da w ogóle efekt. Tak to w tej chwili świeżo po nałożeniu tej ostatniej warstwy, drugiej chusteczki wygląda. No i teraz czekamy. Myślę, że z pół godziny do godziny zaczekamy i zobaczymy, no jak ta warstwa ochronna się przyjmie, bo to jest ta warstwa ochronna, no i jak to będzie wyglądać.
Moi drodzy, teraz Wam pokażę, jak to wygląda po no mniej więcej pół godzinie, jak skończyłem to robić, czyli tak jak jest w instrukcji. No powiem tak, im bliżej, tym jest trochę gorszy efekt, ale z daleka wygląda to całkiem nieźle, bo to zmatowienie zniknęło. Też sobie na dole tutaj przetarłem. Też tutaj w ogóle to chyba najbardziej widać w tym miejscu, jak to się poprawiło. No zobaczymy. Niby efekt ma się utrzymywać około <laughs> 6 miesięcy do 12 miesięcy. No coś mi się nie wydaje, no ale tak myślę, że po miesiącu mniej więcej wrzucę, <laughs> jak to wygląda na YouTube Shortsy na przykład. Czy już przestał się utrzymywać ten efekt tej trzeciej ściereczki. Bo w zasadzie to po jej użyciu wygląda to dużo lepiej niż wcześniej. No i co, moi drodzy, starałem się to wszystko zrobić tak, jak było na instrukcji. Czas operacyjny to myślę, że niecała godzina, bo żeby okleić te lampy, w zasadzie zeszło najdłużej. I wydaje mi się, że jak na razie to efekt jest zadowalający. Zobaczymy po paru miesiącach, jak to będzie wyglądać. Na pewno zostały lampy odświeżone i jakoś to wygląda dużo lepiej na pewno niż wcześniej. A tym razem ja się zwijam. Tymczasem, nie tym razem. Trzymajcie się, hej.